Jakie są obowiązki wobec rodziny? Od dzieciństwa jesteśmy uczeni, że rodzina to rzecz najświętsza, że więzy krwi są nienaruszalne i że człowiek powinien dbać o rodziców z samego faktu nadania mu życia. Gdzie kończy się ta odpowiedzialność i co zrobić, gdy ci, których powinniśmy kochać i wspierać, stają się źródłem bólu, rozczarowania, a nawet i zniszczenia? Zdarza się, że osoby, które najbardziej kochamy, najbliższe nam więzami krwi, okazują się być tymi, które rujnują nam życie. Granice między miłością, poczuciem obowiązku i osobistym dobrem zacierają się. Po czym poznać, że nadszedł czas, aby powiedzieć nie? Gdzie przechodzi granica, po przekroczeniu której powinniśmy przestać być zakładnikami oczekiwań i manipulacji innych ludzi? Często słyszymy o znaczeniu przebaczenia. Przebaczenie nie zawsze okazuje się zbawieniem. Czasami staje się pętlą na naszej szyi, która nie pozwala nam ruszyć dalej. Czasami najcięższe walki nie toczy się z wrogami z zewnątrz, lecz z bliskimi, którzy powinni być naszymi obrońcami. Oto opowieść o Ronaldzie, człowieku, który od dzieciństwa wiedział, co to takiego rodzina, lecz z własnego doświadczenia nauczył się, że więzi rodzinne nie zawsze oznaczają pokrewne dusze. Musiał przejść wiele prób, aby zacząć stawiać granice i uwolnić się od tych, którzy go zdradzili. Ronald opuścił rodzinę, gdy miał 3 lata. Z kawałkiem spleśniałego chleba w dłoni znalazł się na progu domu swojej babci. Jego rodzice, alkoholicy, praktycznie nie zauważyli jego zniknięcia. Wspomnienia z dzieciństwa Ronalda o rodzicach były jak przez mgłę. Powracali do niego w koszmarach. Ojciec w pijackim odrętwieniu wyrzucał telewizor przez okno, a matka nie była w stanie go powstrzymać, bo sama leżała nieprzytomna na podłodze. Ronald nigdy nie zapomniał tej nocy, kiedy jego małe serduszko prawie pękło ze strachu. Ojciec wściekły podarł poduszkę na strzępy, gdy nie mógł znaleźć papierosów, a matka zamiast chronić syna, znowu leżała na podłodze. To była jego ostatnia noc w tym domu. Babcia, która przyjechała z daleka, stała się dla niego wszystkim. Była jego schronieniem, wyspą spokoju na wzburzonym morzu chaosu. Ostatnie pieniądze oddała za małe mieszkanie w starym domu, aby zapewnić chłopcu bezpieczne dzieciństwo. Razem nauczyli się żyć na nowo. Babcia uczyła Ronalda prostych radości życia, ciepła i mądrości. Babcia pokazała mu, jak gotować, dbać o siebie, pomagała w odrabianiu zadań domowych i opowiadała historie ze swojej młodości. Była jego mentorką i wsparciem, gdy otaczający go świat rozpadał się w szwach.
Gdy Ronald dorósł, zaczął widywać swoich rodziców, którzy od czasu do czasu przychodzili do jego babci. Za każdym razem pojawiali się wyłącznie w celu proszenia o pieniądze. Nie oferowali nigdy pomocy ani wsparcia, uważali Ronalda za obcego. Ojciec zawsze wyglądał na wyczerpanego i zdenerwowanego, a matka próbowała ukryć swój zły stan zdrowia słabym uśmiechem i narzekaniami. Widział, jak matka każde spotkanie zaczynała od narzekań na swoje ciężkie życie, a potem po cichu prosiła o trochę pieniędzy, obiecując, że je odda. Dług nigdy nie został spłacony. Widział też, jak jego babcia z westchnieniem otwierała portfel, wiedząc, że te pieniądze znikną na zawsze. Gdy Ronald skończył 25 lat, miał już dobre wykształcenie i stanowisko kierownicze. Babcia odeszła. Bardzo ją kochał i nie mógł pogodzić się z jej śmiercią, bo była mu najdroższa na świecie. Po tym wszystkim Ronald szczerze zaczął wierzyć, że uda mu się odnowić relację z matką, która, jak twierdziła, przeszła przemianę. Zaczęła mówić, że znalazła pracę, przestała pić i że zrozumiała swoje błędy. Jej przemiana trwała dokładnie do czasu, aż otrzymała od niego pieniądze na zamówienie nagrobka dla babci. Pieniądze zniknęły wraz z matką. Ronald stał przed grobem babci i nie mógł uwierzyć, że ona po prostu nigdy już nie wróci. Zwierzył się matce, myśląc, że w końcu będą mogli być rodziną, ale to był tylko kolejny cios w plecy. Z biegiem lat matka pojawiała się rzadko, zawsze prosząc o pieniądze. Chodziło o niewielkie kwoty pod różnymi pretekstami, rzekomo na leki, naprawy lub potrzeby domowe. Ronald czuł, że kobieta go wykorzystuje, ale za każdym razem, gdy zaczynała płakać i mówić „synu”, on nie miał siły jej odmówić. Gorzka i bolesna była dla niego świadomość, że dla matki stanowił jedynie źródło pieniędzy. Każdy jej telefon zaczynał się od narzekań, a potem zamieniał się w prośby. Bez względu na to, jak bardzo się starał, nie mógł przerwać tego łańcucha. To było tak, jakby dziecięca część jego duszy wciąż czekała na miłość i akceptację. Pewnego dnia Ronald otrzymał telefon od matki, który wywrócił jego świat do góry nogami. Matka płakała, mówiąc, że ojciec miał udar. Podobno zabrano go w stanie ciężkim do szpitala, a szpital nie dawał dobrych rokowań. To był ten moment, kiedy Ronald odczuł całą wagę sytuacji. Jego wpływy, stanowisko i sukcesy mogły pomóc rodzinie.
Natychmiast podjął działania, zwracając się do wysoko postawionego znajomego z prośbą o interwencję. Do pacjenta ruszył sam ordynator. Szybko okazało się, że ojciec po prostu upił się do nieprzytomności, upadł i leżał przez 3 dni, zanim go odnaleziono. Ronald stał na szpitalnym korytarzu i nie wierzył własnym uszom. Lekarze uśmiechali się, opowiadając o wyglądzie jego ojca i o tym, jak matka do samego końca upierała się, że nie wypił ani kropli alkoholu. Wszystko to było jak na scenie teatru absurdu i chłopak czuł, jak jego dusza rozpada się na kawałki. Gdy matka ponownie poprosiła o pieniądze na lekarstwa dla ojca, ten już jej nie wierzył. Pojechał do szpitala, porozmawiał z pielęgniarką i dowiedział się, że jego ojciec nie potrzebuje żadnych lekarstw. Nie to było jednak najbardziej szokujące. Pielęgniarka powiedziała, że matka często opowiada wszystkim w szpitalu, że jej syn porzucił rodziców, żyje niczym bogacz, a to oni całą swoją energię i pieniądze poświęcili na jego wychowanie. To była kropla, która przelała czarę goryczy. Ronald podjął stanowczą decyzję, zablokował ich numery, a kiedy matka przyszła do jego pracy, powiedział ochronie, by zadzwonili na policję. Kobieta stała przed szklanymi drzwiami biura, krzycząc jego imię i żądając, aby ją wpuścił. Chłopak, zaciskając zęby, podszedł do ochroniarza i powiedział: „Ja nie mam rodziców. To jest jakaś oszustka.” Ronald uświadomił sobie, że wreszcie uwolnił się od rodziców. Nie czuł się zobowiązany do pomocy ludziom, którzy nie byli już jego rodziną. Pozostało jednak pytanie, czy postąpił słusznie? Jak myślicie, gdzie leży granica, po przekroczeniu której przebaczenie staje się błędem? Kiedy możemy powiedzieć dość nawet najbliższej osobie? Dajcie o tym znać w komentarzach poniżej. Możecie też polubić to wideo i podzielić się nim ze znajomymi.